Wprowadzenie od narratora. Są takie miejsca, które z pozoru wyglądają zupełnie zwyczajnie. Kałuża na skraju lasu, podwórko pod jabłonką, mały domek z ciepłym światłem w oknie. Ale jeśli ktoś potrafi się zatrzymać, uklęknąć nisko i spojrzeć sercem, może odkryć, że właśnie tam zaczynają się najpiękniejsze historie. Ta bajeczka opowiada o dziewczynce w czerwonym płaszczyku, która nie bała się deszczu, ciszy ani mokrych łapek. O czterech kotkach, które przyszły z kałuży i zostały, bo zostały zaproszone. I o tym, że przyjaźń czasem zaczyna się bardzo cicho, od jednego spojrzenia i otwartego serca. Posłuchaj, usiądź wygodnie, to będzie cicha, ciepła bajeczka, taka do czytania powoli, z uśmiechem i spokojnym oddechem. Bajeczka o dziewczynce w czerwonym płaszczyku.